Dzisiaj update. Zobaczymy, co mi wyleci i co. I pokorzystamy sobie z Fuse Maszyny, bo będzie naprawiona. Nowy Global Event, jakieś 10 bilionów. O co chodzi? O co chodzi ty? O co chodzi? O, Lucky Block. Kupuję, dobra. Kupiłem. Dwie mutacje, które mógł dostać, dostał. Bardzo się cieszę. Oż kurde. Co jest? Ty, tralelo i orkalelo, orkalas. O, Orkalelo! No i pięknie, kupiona, kupiona. Los Orkaletitos! Na wszystkich, tak! Jest, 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 jest. Jak to wygląda? Jak to wygląda? Pokaż. O kurde, zobaczcie. Nie, no nic ich nie trafiło, serio? Jaki jestem szybki, zobacz to. O, Holender. Team Cheese for everyone. Co to jest? Ty, ile tego jest? Cały pasek Team Cheese'ów, no tego jeszcze nie było. Dla wszystkich nowy secret, dawaj go. Jezu, najany wszystko, bomby jest, lasery, 10B, dawaj. To jest adminowy, jak teraz go nie zdobędę, to nigdy już go nie zdobędę. Ja pierdzielę. Co to jest? Daj na to jakąś mutację. Co to jest? No nie. No nie dało. Na karker karkur kur. Ej, już mogę otworzyć mojego Lucky Blocka. Nie, 20 sekund. Uwaga, będzie wielki opening. Jezu. I musi polecieć z tego Orkalelo Orkala. No po prostu musi, no. Proszę, no proszę. Idealnie otwieram. 2, 1 i idealnie otwieram. Idealnie, idealnie, idealnie otwieram. Aha, nie otworzyło się. Dobra, otworzyło się. Proszę. I co to? Co to? Co to było? Jakiś nowy brainrot. Patrzcie, ten gościek może wylecieć na jakimś traktorze, a w sekrecie może wylecieć jakiś domek z numerem 9. Ponoć jest naprawiona maszyna do Fuse'a. Po moich nieudanych próbach dzisiaj spróbujemy sobie jeszcze raz. I tym razem, dlatego że ten karker, karkar, kur, kur <laughs> jest mega słaby, to na pewno go sobie wrzucę, ale co jest? Zobaczcie, mu się brwi ruszają, czy wy to widzicie? Chciałem wrzucić ten Los Orcalitos, I chyba Tralalelo i Cocofanto, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze szybko wejdę na inne konta, żeby zobaczyć, co mam do wrzucenia. Łącznie będzie ten fuse kosztował około 3 milionów. Jeśli dropnie mityk, to ja nie ręczę za siebie. Także co? Także co? Bierzemy sobie ten kar, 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 kur, kur, kur. Zobaczcie, jaki on jest przepotężny. Później bierzemy sobie Los Tralitos, Las Vaquitas Saturnitas i ta przepotężna lawaka 1,5 miliona. W międzyczasie otwieram sobie mitycznego Blue Troda Lucky Blocka. O, i Zebra Zebra. Zebra, Zubra, Zibralini. No, bardzo się cieszę, że wyleciała. Uff, a teraz po bufie zobaczmy sobie procenty na Secreta. O kurde, to tak wygląda. Zobaczcie. Możliwe fuzje. Albo dostaniemy, mamy 18% na Los Combinasions, albo 82 na Agralini Lapalini. To będzie masakra. Dobra, klikam. No i już nie ma odwrotu. 18% na Los Combinasions. Dobra, wstałem następnego dnia, no i mogę powiedzieć, że to był najgorszy update w ogóle, jaki chyba był. Będzie chyba najkrótszy odcinek w ostatnim tygodniu, co dodałem filmy. Natomiast jeszcze dzisiaj będzie o 21 Admin Abuse i miejmy nadzieję, że będzie coś lepszego. Przygotuję coś lepszego na jutrzejszy odcineczek, że no to jakieś takie tiririri, coś w tym stylu, jakieś tiririri, pokradniemy sobie coś, będzie Admin Abuse, będzie fajnie. Ten film widzicie troszkę później niż zwykle, niż o 14, z powodów, że wstałem o 13 dopiero i mam Fuse Machina, dlatego idziemy go otworzyć i przypominam, 18% na Los Combinations i 82 na łopatę. Proszę, żeby były Los Combinations. Uwaga, 3, 2, 1. Kurde, i to jeszcze zwykła łopata. Jakie L? Jakie L? Nie! Jakie L? Jakie L? Nie, no Agarini Lapalini, no co to jest? Ty, ja nie wiem, widać po mnie.